W poprzednim odcinku.
Trzeba kawę zrobić. Fuszer kawę robi tak.
Dupa będzie w tego nagrania, bo laguje. Transmisje na żywo dostępne na twitch kropka tv ukośnik Bogusław podkreślenie ny odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube. Więcej informacji w opisie.
No weź nie kuj tego.
Ale ona jest pęknięta. No co ty? Ty głupi jesteś! Ona była uszkodzona.
Ta ścianka cały dach i komin pewnie trzyma.
Opa.
No zostaw to!
Ta ścianka trzyma komin. pięć R Q. Oho dominando.
Słyszysz?
Wkurwiona baba musi sobie szank rozjebać drzwi.
Ale zobacz, ściana ona. No. Dobra, to ja lecę.
Wiesz, że przychodzisz tutaj kleić to.
Ja nie mam czasu na takie rzeczy, człowieku. Pierniczasz, no ale zobacz, nie musisz.
Rozjebała ścianę i se idzie.
Kurwa, i weź z taką robotą.
Zobacz, tu będzie wystała wanna teraz, tak o, na skosie. Tu będzie stała pralka. No widzisz, ale patrz, jak od razu pięknie wszystko wygląda.
Ale jaka pralka, jaka wanna?
I suszarka.
Jest, napisa jest napisane gaming room. Pierdolę z tymi kobietami.
Tylko siąść i płakać.
Spójrz, jak teraz to wygląda. Tragedia. Co ona zrobiła? Rozsypała. Zepsuła. I wyszła. A nawet śmieci nie wzięła, a szła na dół. I pa, odjeżdża, pa, słyszę tylko. Przygazuj! Daj mu! Jak to się odkręca? Czemu?
Mariusz, odkręcasz, nie urywasz.
Ja urwałem. Jakby taki pistolet był. O, masz tak? Pa.
Serbodzio. Ta.
B N T na robocie. Gdzie jest młotek?
Z D. Dobrze, że kierownik tego nie widzi, bo by w pięć minut tu się zjawił.
No, kurwa, dobrze go nie ma.
Już rozjebal deka.
Kurde, jak się klei wszystko. Pierdolę, weź z taką robotą.
Po premii już sat. To tobie klasa ciągle za te, bo on kręci nowy odcinek do sąsiadów, czy co?
Nie wkręcę tego.
W lewo albo w prawo. Zaraz będzie padać śnieg, uśmiechnięta buźka. Jestem dumna z ciebie, kochanie, tarza się ze śmiechu.
Dawaj, wyczyszczę to i to zrobię. To folię się ściąga na początek, tak? Przed montażem.
Piwnicę ile metrów masz? Ręczna piła gość futrynę tnie. Jebnę zaraz. Łomem to kurwa atakuj.
Zaraz prze przejdzie. Zaraz pójdzie.
Oj, mówiłam, że źle robiłeś.
Widzisz, jak ją za- zamontowałem? Jak chciałem otworzyć drzwi, otworzyłem kłódkę i nie mogłem otworzyć.
Tam nie będzie żadnego gamerumu. Już czternasta dwadzieścia pięć.
A ty masz jakieś dosłajtczenie z tym wszystkim.
Nie. Nie mam właśnie. Uczę się.
czternaście trzydzieści. czternasta trzydzieści. Tamte drzwi weszły easy.
Majster ucinał.
Ty serio tniesz deskę szpachelką z D. Żona jak zwykle na gotowe przyjedzie.
Uj, później będę miał problem z tym.
Mówiłem z D. O proszę, jaki szybki grunt. Najdroższa ściana w P L będzie z drzwi. Bułkę. Znak zapytania.
Nie, mam jeszcze.
Habbi z pięciu pianek jeszcze potrzeba. Ta futryna na śruby powinna być, a nie na regips.
No.
Majta mnie, bo nie wytrzymie z D. Awaria uciekać. Psikaj dalej. Pianka futryna na silver tape i będzie git. Jeżeli jest to mieszkanie dla studenta, to student szybciej kurwa zrobi papiery na wykończeniowce niż na studiach mieszkając w tej kawalerce.
<laughs> Macie poziom. Po to jest poziomica. Jakby ktoś się nie znał. Ten gips trochę. Jeszcze nikt nie po...
Ty, a co to kibel na klatce, że ty sobie przez szanę jako zwracasz do domu?
Przecież tak się robi. Ja u klienta robię przecież, a co źle zrobiłem?
Gipsową jakby u was taki dzikus robił, to jakbyście zareagowali? Po piwo bym mu skoczył. Jak, że tak się robi proste. Ta kamienica jebnie, ale drzwi zostaną iks de. Za malo tej piany dopierdol tam jeszcze per kilo. On najpierdoli tyle towaru, a jutro futrynę od Grażyny będzie odbierał. Bo tak wypchnie. Ahahaha. Przecież to napuchnie jak mój stary po weekendzie chlania. Włóż jakieś kliny w drzwi.
Mam. Karton gipsu.
Bo to wygnie w pizdu. Dej mu. Ja się nie odzywam.
Co on robi, kurwa?
Remont.
Bardzo dobra robota. Z D. Ahahaha. Pianką szparę na dziesięć centymetrów. Mi się to podoba.
Jak myślicie, brat lepiej obsadzał drzwi?
Szczerze to idealnie to robisz, szkoda, że tyle osób na czacie zazdrości ci umiejętności. Takich pracowników się szanuje.
Poziom jest? Nie, trochę wyżej trzeba jeszcze chyba. To to po co jest?
Git. Teraz weź szpachelkę i wyrównaj to. Jak tą futrynę to trzyma tylko tą taśma i ta poziomnika tarza się ze śmiechu.
Na sufit się kładzie jaki kolor? Niebieski.
Niebieska to chyba wodoodporna.
No, dlatego na sufit jak deszcz, deszcz, dach będzie przeciekał.
Manyta.
Jak będzie ten, da, deszcz będzie padał, to niebieska i ta folia będzie wstrzymać to. Nie wiem, jak ja dam radę ją solo wziąć.
Ano tak zapomniałem, że z dachu może wody najebać to przypierdol niebieska. Ze śmiechu tarza się ze śmiechu.
Milimetry. O!
Zaraz stanie na suficie z płytą i będzie krzyczał żona leć szybko to przykręcić z D.
Kurwa, nie wsadzę tego.
Elegancki sufit podwieszany widzę będzie. Samemu ni chuja bez windy to montować. Kierownik jak oglada to w ogóle nie przyjdzie. A mi się podoba. Pan Wiesio by lepiej tego nie spierdolił. Ciężko byłoby znaleźć osobę, która by to lepiej spierdolila.
Taka dzi...
Kontent zajebisty. Kierownik oglądając to pewnie już się modli, żeby jutro się nie obudzić z D.
Dzięki.
Dla sasiada to zaraz sufit od tej pianki wykreci. Będzie się trzymać na słowo honoru. Jak się ta pianka rozpręży, to ta ściana na schodach będzie z D. Pakuj te ostatnia w tę szparkę, co ci została. A w sumie to czemu nie na kołki? Nie wiedziałem, że Wadzuk wziął się za remonty. Ciekawe, czy sąsiad przez Judasza podziwia majstra. Już się nie mogę doczekać środy, jak okno przyjdzie, ciekawe jak je wstawisz, gorzej jak zamiast okna przyślą trzecią parę drzwi.
Odcinka już jest.
Oho, montowanie pułapki na złodzieja. Opatrzcie, lufcik zamyka. Jo cię kręca majster. Kliny z cegły z D.
Dawajcie klej wyrobimy.
Wysylaj ten gruz w kubelkach po K F C dla top donatorów. Ten klej na paznokcie dla żony.
W tej kamienicy.
To tu trzyma? A taśma zostaw.
Majster bo ci klej wyschnie w wiaderku. Jostel X D D.
Ale tu nie wejdą, nie ma chuja.
Ty te drzwi wejściowe zamiast w wejściu do mieszkania to w pokoju zamontowales. Ty to nie działa tak, że przepiłujesz trochę ściany i drzwi wstawisz, brakuje zawiasów, pomysłu, talentu, doświadczenia, ale ogólnie kibicuję, może na święta wielkanocne zamontuję te drzwi, żeby mieli gdzie bezdomni pukać. Patrz, w klatka weszła elegancko, na klucz się zamknie. Elegancka robota. Jehowy mocniej puknie i drzwi z zawiasów wyperdoli.
Dobra, mam nadzieję, że dzisiaj się podobało. Kończymy to w takim stylu. Jutro kierownik wpada piętnasta trzydzieści, dzisiaj miało być posprzątane.
Nie mogę się doczekać komentarzy kierownika. V H I B N C pięć R Q. Pianka zaklej. Pianka dookoła i heja.
Dobra, siema.
W następnym odcinku.
Dzisiaj się śpieszymy, bo kawalerka otwarta jest.
Ludzie przechodzący myślą sobie, o kurwa, ten rower umie gadać. Tył, tył, przód, x kwadrat, trójkąt.
Ostatnie żyćko chyba, muszę... Ja chyba nie tym padem gram. Ten odłączony jest.
Serial pod tytułem Fuszerka P O V nie znam się, ale robię remont piętnastometrowej kawalerki na pełnym profesjonalizmie. Z humorem, precyzja i dystansem, nikt ci tego nie naprawi jak my to spildoimy. Transmisje na żywo dostępne na twitch kropka tv ukośnik Bogusław podkreślenie ny, odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube, więcej informacji w opisie. Nikt ci tego nie naprawi jak my to spildoimy. Fuszerka P O V główni bohaterowie serialu Bogusław podkreślenie N Y aka Fuszer i NatallY aka Inspektorka i Radosław podkreślenie N Y aka Kierownik. Całe odcinki z live stream T W I T C H dostępne tylko w weekendy, sobota, niedziela. Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show. Do